Wit, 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 wit. Jedziemy z turbo, oczywiście, że... Haha. Mam czekoladę w zębach?
Nie?
No dobrze, to też mam.
A ja nie?
Nie.
No, dobrze.
Witam w kolejnym odcinku O Kuchnia. Dzisiaj ze mną nie kto inny jak Maria Andrejczyk, oszczepniczka, czwarta zawodniczka na Igrzyskach y, Olimpijskich w Rio, rekordzistka Polski i juniorów i seniorów.
Zgadza się.
Rekordzistka Polski i juniorów i seniorów. Y, Maria, z tego co wiem, to lubisz słodkie.
Jestem tragicznym łasuchem, <laughs> e, ale z racji tego, że trenuję, no nie możemy tego cukru spożywać za dużo, także słyszałam, że dzisiaj masz dla mnie fantastyczną opcję.
Więc dzisiaj przygotujemy sobie proteinowe lody, ponieważ y, może o tym nie wiecie, ale rzut oszczepem jest taką konkurencją siłowo-techniczną, prawda? Objętości treningu jest dużo, możesz jak najbardziej i uzupełniać węglowodany, ale też i białko. Więc dzisiaj postaramy się zrobić proteinowe lody. Co ty na to?
Rewelacja robimy.
Dobra. Nie zajmując więcej czasu, zaczynamy. Najpierw powiem Wam, z czego zrobimy te proteinowe lody. Bazą będzie zmrożony banan. Ważne jest to, żebyście go najpierw obrali ze skórki i zamrozili, bo dzięki temu, że już jest zamrożony, jak będziemy go teraz miksować, to da nam taką śmietankową trochę konsystencję. Inne owoce mrożone, no to do, do smaku, jakie będziecie chcieli. Kolejnym składnikiem będzie, no damy trochę mleka, my mamy tutaj to mleko migdałowe. Lubisz? Zobaczysz, czy lubisz.
Myślę, że tak.
<laughs>
Kiedyś próbowałam do kawy, ale z kawą to nie gra absolutnie.
Nie, tutaj się y, bardziej umrze w tym, wiesz, nie będzie takie, y, nie będzie taki wyrazisty ten zapach. Natomiast ważne jest dla mnie to, że Maria jako zawodniczka potrzebuje też dużo wapnia, natomiast to mleko roślinne zazwyczaj zawiera tego wapnia mniej, więc warto jest sprawdzić, żeby na etykiecie miało po prostu napisane, że dodatek wapnia jest, czyli fortyfikowane wapniem. No dobra, czyli mamy fortyfikowane wapniem mleko roślinne, możecie też użyć mleka krowiego. No i dodatki tak naprawdę, my mamy mleko, tfu, mleko, mamy też z orzeszków takie masełka. Będziesz wolała takie smooth czy bardziej crunchy?
Mm, myślę, że crunchy.
Moja zawodniczka. <laughs> Ja też wolę crunchy. No dobra, to później sobie dodamy też, yy, też to masło orzechowe. No i mamy też świeże owoce, mamy czekoladę gorzką, taką powyżej siedemdziesiąt procent. No to dokładnie.
Jedyna prawidłowa.
Jest tam dużo magnezu, dużo żelaza, czyli to, co każdy zawodnik powinien w swojej diecie zawierać. No i yy, skoro są to lody proteinowe, no to powinna być też tam odżywka białkowa. I teraz, no właśnie, mamy różne odżywki. Ja Ci przyniosę kilka.
Możesz wybierać. Mamy różne smaki. Ja mam tutaj waniliowe, mam cookie cream.
A ja mam salted caramel i chocolate.
Który wolisz?
O Boże, a możemy czy, czy możemy wszystkie? Nie, wiesz co? Wydaje mi się, tak jak już rozmawiałyśmy poza kamerą, że cookie cream chyba będzie najstosowniej wybrać. Nie jest to jakiś zobowiązujący smak. Natomiast no, znaczy, no wiemy, że odżywka białkowa, czyli proteiny, to jest najistotniejsze, ale generalnie smak gra główną rolę, więc walimy cookie cream.
Ale smak jest. Dobra, to mamy w takim razie wybrane. To mam dla Ciebie zadanie, które bardzo dobrze znasz, bo to jest miksowanie odżywki. I mam tutaj nawet taki przenośny shaker. Nie pytaj, skąd go wyjęłam. Yy, myślę, że yy, wiesz, jak to zrobić, bo pewnie nieraz robiłaś to przed albo po treningu.
Tak, tak, jestem ogromną fanką białka. Yy, żartuję, ja zdecydowanie bardziej, yy, jeżeli białko, to zdecydowanie po siłowni.
Mhm.
Przed siłownią też możemy brać białko.
Niby tak, ale w sumie nie ma większego sensu, zwłaszcza że pewnie jesz na dwa, trzy, na dwie, trzy godziny przed posiłek, więc to zwykle nie ma większego sensu.
Mhm. Nie, to już wtedy w żołądku nie ma miejsca.
Dokładnie.
Tu mamy kosz, nie rzucam tego na ziemię.
Żeby nie było, że śmiecimy.
Czy jest jakaś y, specjalna kolejność, y, jakaś preferencja?
I jak tobie wygodniej. Wiesz, jak to jest, żeby zadziałało. No to chyba znowu nie jest to rocket science, więc możemy... Myślę, że sobie poradzimy.
I teraz jakie proporcje?
Myślę, że musimy zrobić tak, żeby nie było za dużo płynu później w lodach, więc myślę, że musimy zrobić to w miarę gęste. Ja bym tak wlała gdzieś no, dotąd, no.
Do dwustu?
I zobaczymy po prostu, jak nam się zrobi za gęste, no to wtedy będziemy dolewać.
Okej.
No dobra, spróbujmy, czy się uda. Bo i tak, i tak musimy to później zmiksować. Nie wiem, czy wiecie, że Maria najczęściej, większą część chyba jednak swoich przygotowań spędza na zgrupowaniach.
Okej.
Więc tak naprawdę rzadko masz wtedy okazję sama sobie gotować, prawda?
Yy, tak, czasem bywa tak, że na tych zgrupowaniach jesteśmy longiem nawet do półtora miesiąca i tak naprawdę ja zapominam, jak zrobić jajecznicę. Oczywiście żartuję, tak? Ale zdecydowanie po prostu my się rozleniwiamy przez to i potem jak wracamy do domu, czasem naprawdę nie, nie wiem, co robić w tej kuchni.
To nagle się... No właśnie, ale wtedy na przykład taka odżywka białkowa szybko przychodzi z...
Uh.
No, że nie trzeba gotować, no nie?
Poza tym odżywka białkowa jest o tyle cudowna, że no, to jest ile? No pół minuty roboty, a mamy tak naprawdę gotowy posiłek.
I co jeszcze dodatkowo jest słodki. No dobra, to ja myślę, że możesz to wlać tu.
Mhm.
Lejemy, ale to ładnie wygląda, co?
Mm, yummy, yummy. Kolorem idealnie pasuje.
Tak. Ja czasami robię z odżywki sos do naleśników, tak żeby polać, to robię po prostu w małej ilości wody.
Ale grzeszysz, Boże.
Mhm, mhm.
Yy, dobra, i teraz dodajemy inny smak, czyli te owocki, ale one ładnie.
Na przełamanie?
Tak. W owockach tych na pewno dobre jest to, że jest dużo antyoksydantów, witaminy C, co no, mnie interesuje, nas w tym momencie najbardziej interesuje mimo wszystko smak. Więc tak jak zauważy, zauważyłaś, one będą trochę le, takie lekko kwaśne, więc myślę, że się fajnie po prostu te smaki ze sobą zmiksują.
Mhm. Mhm.
Myślę, że nie wiem, jak byś wolała. Chyba najpierw bym zaczęła to miksować, a później dodamy trochę masła, jak już będzie bardziej zmiksowane, no nie?
Zdecydowanie.
Teraz mam nadzieję, że będzie śmiesznie. No i co? I, i tak miało być. Miksuje się? Czy nie?
Dobra. Um, nie wiem, czy ona nam się potem za bardzo nie rozpuszcza. Po trzech godzinach walki.
Trzy godziny później Ula wyciąga łyżkę. I teraz wiesz, co możemy zrobić? Jakbym cię mogła prosić, żebyś sięgnęła po masło orzechowe. Ja ci przytrzymam ten sprzęt.
With... Z całą przyjemnością, gdzie mamy to crunchy?
Jest. No dobra. Dobra, to teraz y, maseło. Maseło.
I powiedz mi, jak mamy wszyscy użytkownicy, fanatycy masła, jak mamy zapatrywać się na ten olej, który się wytrąca na górze?
To jest całkiem normalne i on się nawet powinien wytrącić. W masłach, które się nie wytrąca, najczęściej jest po prostu doda- dodatek substancji, która temu zapobiega. Więc tak naprawdę w każdym maśle, która nie ma substancji dodatkowych, to jest normalne, czyli nie bać się.
Okej. Dobra, tę łyżkę to, tę łyżkę to mi daj.
Tak, to, <laughs> to łyżkę, nie przejmujcie się, ja jeszcze mam w zanadrzu kilka. No i teraz tak, faktycznie zostało nam trochę takiego banana niedoblendowanego, ale ja myślę, że to nie jest duży problem, bo on się i tak rozpuści i tak jakby w smaku on będzie nadal dobry.
Mhm.
No mamy tej, tych lodów całkiem sporo, chociaż myślę, że sobie poradzimy nawet we dwie.
Oczywiście.
<laughs> To może nie znacie naszych możliwości. I teraz tak, możemy dodać tą czekoladę posiekaną do środka, albo ją zetrzeć i udekorować na górę. Albo i to, i to.
Um, ja bym już ją tylko starła na górę. Tutaj mamy bardzo dużo dobrego w postaci masła orzechowego. Także czekolada niech będzie dekoracją.
No dobra, to co? Nakładasz do miseczek?
Czarna robota, <laughs> wiecznie ja.
Dobrze jest być dietetykiem sportowym, zawsze jest się kim wyręczyć, jak jest ciężka robota.
Ale powiem wam, że sportowcy są do tego przyzwyczajeni. Na treningu trener zrób to, to, to. Dietetyk, przygotuj sobie to, to, to.
Normalka.
To, to jest klasyk.
To jest właśnie życie zawodowego sportowca. Takie lody, które są połączeniem głównie węglowodanów, białka, no i trochę tego zdrowego tłuszczu pod postacią właśnie masła, można tak naprawdę zjeść i przed treningiem, i po treningu, ale też w dzień nietreningowy jako deserek.
Mów mi tak.
Chłe, chłe, chłe. Pięknie to robisz.
Proszę, to dla ciebie wystarczy.
Kurde, no dobra, okej. <laughs> To ja jednak wracam do swojej porcji.
I powiedz mi, a propos takiej gorzkiej czekolady, jakie tutaj mamy właściwości, wartości, które się sportowcom przydadzą?
To jest to, o co walczymy również też w Twoim przypadku. Oczywiście obowiązuje RODO i tajemnica lekarska, ale żelazo.
Ale mów, mów. Tak, bo ja mam wieczny niedobór.
<laughs> Ale żelazo. No i myślę, że dużo zawodniczek ma z tym problem. Ja też jako zawodniczka miałam, więc nie przejmuj się. Yy, więc kobiety no, ze względu na swoje comiesięczne dolegliwości bardzo często mają problemy z żelazem, yy, więc dobrze jest je uzupełniać, zwłaszcza właśnie w tych okresach yy, w ciągu, w skali miesiąca. Yy, możecie pamiętać o tym, żeby zwiększyć podaż żelaza w diecie. Im więcej procentów, tym lepiej. Yy, oczywiście chodzi o procent kakao w czekoladzie. Yy, Więc im więcej procentów, czy siedemdziesiąt, czy osiemdziesiąt, czy nawet dziewięćdziesiąt, ta, ta czekolada dziewięćdziesięcioprocentowa jest taka trochę mączysta, miałka, ale jak się ją, jak się ją tak zetrze, to też jest okej.
Mhm.
No bo ta nasza ma siedemdziesiąt i jest do, tak, że się dają jeść tak, właśnie tak. No, a oprócz żelaza oczywiście antyoksydanty, czyli substancje przeciwzapalne yy, i magnez również w takiej, w takiej czekoladzie znajdziemy.
Masz, dam ci jeszcze list.
Ja lubię z listkami.
To jest takie fancy wtedy.
Mhm, takie Instagrama.
Prosto na Instagrama.
No dobra, nadszedł czas na próbowanie.
Najwyższy.
Najlepszy moment.
Ale obrzydliwe. Mm-mm, nie.
Mm, paskudne, zjem twoje.
Mm. Mhm. Tak, dziękuję, do widzenia.
Pa!
<laughs> Nie, powiem Wam, nigdy w życiu nie jadłam tak pysznych lodów, bo też nigdy w życiu sobie nie robiłam domowych, ale po prostu ta fuzja smaków to jest coś rewelacyjnego. Ula, dziękuję Ci bardzo.
To ja Tobie, Maria, bardzo dziękuję, że przyszłaś do nas do odcinka.
Mhm.
Z tego co wiem, to masz jeszcze jakąś niespodziankę dla naszych widzów.
Kochani, z racji tego, że pojawiłam się w tym odcinku, mam dla Was konkurs i to bardzo specjalny, ponieważ do wygrania jest również coś bardzo wartościowego dla mnie. Chciałabym przekazać oszczep, którym trenowałam chociażby przed Igrzyskami Olimpijskimi. Oczywiście jest to oszczep już niezdatny do użytku, ponieważ na treningach przed tym sezonem środek ciężkości się przesunął i niestety ten oszczep już nie lata tak, jak powinien. Więc nie mam co z nim zrobić i chciałabym komuś go podarować. Więc jeżeli jesteście zainteresowani wzięciem udziału w tym konkursie, odpowiedzcie na pytanie, które znajdzie się w poście na Facebooku, na koncie Olimpu. Serdecznie zapraszam.
No myślę, że nagroda do wygrania jest świetna, bo naprawdę taki oszczep moim zdaniem ma bardzo dużą wartość, głównie taką też emocjonalną, no nie?
Przede wszystkim, bo jest to oszczep, tak naprawdę, którym pierwszy raz na treningu rzuciłam ponad sześćdziesiąt metrów, więc uwierzcie mi, że ma to niesamowitą wartość dla mnie emocjonalną. No i mam nadzieję, że dla osoby, która go wygra, również będzie w jakiś tam sposób wartościowy.
Fani lekkiej atletyki na pewno wiedzą, że ta magiczna linia sześćdziesięciu metrów jest w damskim oszczepie. To jest taka przepaść, no nie? Że jakby taka kamień milowy trochę.
Mm. Z pewnością kamień milowy w karierze każdej oszczepniczki, natomiast już na ten najwyższy poziom, by wskoczyć, No, czekam na to, aż pęknie ta granica siedemdziesięciu metrów, bo będzie to coś naprawdę niesamowitego. Ale żeby te siedemdziesiąt metrów zagrało, musi iść wszystko w parze. Trening, zdrowie, przede wszystkim odżywianie, bo nawet nie wiecie, jak istotny jest to element w karierze sportowca. Także zaczynamy tym akcentem od lodów i walczymy o siedemdziesiąt metrów.
I wy macie teraz swoje zadanie, czyli trzymacie kciuki za Marię, którą zobaczycie również, mam nadzieję, jak się odbędą na Igrzyskach Olimpijskich w Tokio. I Maria, nie uciekaj. Dużo medali było, natomiast ja teraz na, honorowo na twojej szyi zawieszam fartuszek. Oczywiście pomiędzy zgrupowaniami, no bo na zgrupowaniach wiadomo, nie przyda się za bardzo.
Nie wiem, czy to widzicie, ale tutaj jest czadowe logo Olimpu.
Natomiast, o, tak jest, jest o kuchnia. No, zapraszam Cię też na śniadanie. Jak się zobaczę w spale na te, w takim fartuszku, to trochę się uśmieję, ale może ja też w takim razie nałożę i przyjdziemy we dwie w takich fartuszkach.
Jest cudowne, a że czarny to wyszczupla. Bardzo dziękuję.
Wiedziałam, wiem przecież nasz ulubiony kolor, także nie jesteś zdziwiona.
Tak jak nasze dusze.
Dokładnie, jak moje serduszko. No dobrze, i tym optymistycznym akcentem lody nam się już prawie rozpuściły, więc musimy się żegnać. Chciałam tylko przypomnieć o tym, żeby zostawiać łapkę w górę, żeby subskrybować kanał, ponieważ już niedługo kolejni, może nie tak piękni i sympatyczni, ale też będą interesujący goście. Pa!
Pa!